Cześć, cześć kochani, z tej strony Karolina. Witam Was na kanale Passion Scrap. Dzisiaj stworzymy wspólnie takie pudełeczko w kształcie cukierka na jakieś upominki i wykonamy dodatkowe złocenia. Serdecznie Was zapraszam do stworzenia takiego pudełeczka. Do stworzenia naszego cukierka będziemy potrzebować arkusza z kolekcji. W moim wypadku wybrałam sobie kolekcję Piękny Czas Beautiful Time i wybrałam arkusz numer zero cztery. Jest to piękny arkusz. Z jednej strony jest przewaga tych błękitów, natomiast ja postanowiłam, że będziemy pracować na tej nieco stonowanej stronie. Będziemy do tego potrzebować również papieru lustro. Ja go będę miała odwrócone, żeby Wam tu nie odbijał światła. Będziemy potrzebować też ścinków papieru. Ja jakieś tutaj mam, więc postanowiłam, że je wykorzystam. Będziemy potrzebować elementy do wycinania, które będziemy pozłacać. Dlatego będzie nam potrzebna folijka do złoceń. Ja swoją zakupiłam po prostu w sklepie Action. Ona była pakowana tam dosłownie po kilka rodzajów, zarówno złotych, jak i srebrnych. Będzie nam potrzebny napis. No i tutaj mam taki odlew gipsowy. Jeszcze zobaczymy, czy go wykorzystam. Na razie sobie poodkładam te nasze dodatki. I nasz arkusz papieru będziemy obcinać na wymiary. Ja już Wam napiszę może. Nasze wymiary to będzie dwadzieścia cztery centymetry i dwadzieścia przecinek cztery centymetra. Takie będą nasze wymiary. A więc zabierzemy się za to. dwadzieścia przecinek cztery, dwadzieścia cztery, przepraszam. I teraz docinamy na dwadzieścia przecinek cztery.
To jest nasz gotowy papier. I teraz bierzemy się za bigowanie. Ok. A więc tak, bierzemy naszą kartkę w poziomie sobie układamy yy, i będziemy bigować na pięć przecinek trzy. To będzie nasze pier-, nasza pierwsza linia bigowania. pięć przecinek trzy, następnie dziesięć przecinek sześć, dziesięć przecinek sześć, następnie na szesnaście, na szesnastym centymetrze i ostatnie bigowanie będzie na dwadzieścia jeden przecinek dwa. dwadzieścia jeden przecinek dwa. Ja Wam może pokażę, jak ja to tu mam rozrysowane. Mój zeszyt z mm, wymiarami. I tutaj, jak widzicie, to są nasze te bigowania. pięć przecinek trzy, dziesięć przecinek sześć, szesnaście centymetrów, dwadzieścia jeden przecinek dwa centymetra. Następnie naszą, e, kartkę dajemy w pionie i z lewej strony bigujemy na trzecim centymetrze, na trzecim centymetrze, następnie na pięć i pół centymetra. I analogicznie robimy to również z prawej strony, a więc obracamy naszą karteczkę, będzie na trzy centymetry pierwsze bigowanie, a drugie będzie na pięć i pół. Ok. No i na razie nasze bigowania są gotowe. Nie wiem, czy będzie je tak widać tutaj, ale widać nieco. Ok. No i następnie musimy sobie tutaj zrobić nasze nacięcia, które są tutaj. I jak widzicie, ja to nacięcie mam tutaj rozrysowane. Mamy tutaj nasze linie bigowania, to są dokładnie te linie bigowania. I z tej strony będziemy jeden przecinek osiem centymetra docinać i z tej strony jeden przecinek osiem centymetra. Ale zanim to nastąpi, weźmiemy sobie ołówek No i oczywiście moje dzieci mi pokradły linijki. Ale okej, jakoś dam radę. Dobra, mam jakąś. Pierwsze sobie yy, do, do, dorysujemy tutaj i po lewej, i po prawej stronie po pół centymetra. Tu mamy pół centymetra i tu delikatną kreską, nie zaznaczam tego mocno, ponieważ to jest tylko taka nasza orientacyjna kreska, później ją będziemy mazać. Tak. I z tej strony również to wykonujemy po półtorej, po, po pół centymetra. Ok. Musimy po prostu wiedzieć, dokąd możemy robić nasze nacięcia. I dla mnie najłatwiejszym sposobem jest ym, zaginanie sobie naszych linii bigowania. Zaginamy pierwszą naszą linię tutaj od góry. I tak jak tutaj widzicie, nasza linia bigowania jest tutaj i tutaj. A więc z tej, na tej naszej środkowej linii wyznaczamy sobie jeden przecinek osiem centymetra na tej naszej pierwszej linii, na tej naszej środkowej linii. Tak, bo uznajmy, że ta linia, którą dorysowaliśmy, jest pierwsza, to jest środkowa linia, no i tutaj mamy tą trzecią. No i jak już sobie zaznaczyłam tą kropeczkę, to samo robię po drugiej stronie, na środkowej linii i to będzie jeden przecinek osiem centymetra. No i teraz z tą naszą kropeczką, czekajcie, coś mi tu, ok, z naszą pierwszą linią, tą, którą dorysowaliśmy, do tej, do, dokładnie do tej linii, od kropki robimy sobie kreskę, od kropki do naszej dorysowanej linii i od tej linii bigowania robimy również kreskę do kropki i z tej strony tworzymy dokładnie to samo. Nasza, nasz, nasz cukierek będzie mm, takim delikatnym e, upominkiem na Dzień Nauczyciela, natomiast myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie na na przykład e, przy świętach na jakieś malutkie podarunki pod choinkę. No i teraz sobie to wycinamy.
Ok. Z jednej strony, z drugiej strony, z jednej i z drugiej. Ok. Tutaj nadmiar będziemy sobie później zmazywać. No i teraz, jak widzicie, jak już żeśmy to otworzyli, to właśnie wychodzą nam te rąby, które mm, mamy powycinane. Następnie zginamy następne nasze bigowanie i będziemy robić dokładnie to samo, co w tym naszym pierwszym kroku.
Nasze pudełeczko cukierek jest już w pełni gotowe, pozłacane. Myślę, że to jest bardzo fajny e, drobiazg, e, który możemy podarować zarówno na Dzień Nauczyciela, jak i inne okazje. Myślę, że zmieści się tam zarówno upominek, jak i jakaś słodkość. E, wszystkich Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję za uwagę, a zainteresowanych zachęcam do odwiedzenia grupy na Facebooku, grupy inspiracyjnej, gdzie można dodawać swoje prace, ale zarówno można czerpać inspiracje z prac innych dziewczyn lub z dziewczyn, od dziewczyn z D T Passion Scrap. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa!